No.
A co ci się śniło?
No dzisiaj to się nic nie śniło, akurat, ale był zwód.
A ostatnio?
Pani, taka fajna, czarnoskóra, był seks, dziki kurwa seks, a i budzę się ze st- wzwodem i się zastanawiałem pierwszy raz, czy z rana nie zwalić, ale mówię, nie, będę się później źle czuł.
Ostatnio? No.
No i kurwa, no ale dobra, idę dzisiaj ze wzwodem do kibla, nie? Sikam, no kurwa, w bani mi się kręciło, to usiadłem.
<laughs> Sikasz na siedząco?
No i sikam, no sikam, sikam, bo psiochę mam, nie? No i sikam z tym wzwodem i coś mi mokro pod stopami, kurwa. A ja nie wiem, jakoś tak kurwa szło, że ja nie wiem, kurwa, pod kibel się zeszczałem.
<laughs> Czekaj, chcesz mi powiedzieć?
No tak, no zlałem się pod kibel.
Zlałem, usiadłem.
No tak, no i zmyłem i poszedłem spać dalej.
A ty widziałeś te TikToki od Czosnka?
Nie, nie.
<laughs> Czosnek nagrywa.